Na wrzosowiskach słyszysz śmiech dziecka. Tylko że w tej wiosce dzieci umarły dawno temu. Duchy, strzygi, trolle, nocne mary. Zawsze były tuż obok. Raz pomagają, innym razem wyrywają ci serce, gdy śpisz. Nie widzisz ich? Tym gorzej, bo one widzą ciebie. XIX wiek. Europa dusi się od dymu i rewolucji, gdy fabryki pożerają lasy, a kolej przecina starożytne ścieżki. Równowaga pęka. Vaesen budzą się głodne, szalone, nieprzewidywalne. A ty, widzący, czwartkowe dziecię, musisz stanąć między nimi a światem ludzi. Zwykła broń nie pomoże. Jedyną nadzieją są stare rytuały, zakazane księgi i odwaga. Ale pamiętaj, każde spotkanie z vaesen zostawia blizny. Niektóre nigdy się nie goją. Vaesen, otwórz oczy, zobacz, niewidzialny.